Stefa miała bardzo taką, powiedziałabym, ciekawą osobowość. Była bardzo szczuplutka, drobniutka, miała włosy zawsze ścięte na zapałki.
Na korytarzach wydawała mi się taką dziewczyną żywą bardzo, no nie wydawała mi się, była taką dziewczyną żywą, przemykała gdzieś roześmiana, taki miała perlisty śmiech. Rzeczywiście ona się wyróżniała.
Stefka yy, nie chodziła nigdy, tylko zawsze jakby fruwała po tym korytarzu, biegała <laughs> takim szybkim krokiem.
Stefania Toczyska z domu Krzywińska urodziła się w Grudziądzu. To tu objawił się jej talent, to tu pierwsi nauczyciele dostrzegli w niej wielki potencjał, który bardzo szybko przeniósł maestrę na największe sceny operowe świata. Zadebiutowała w siedemdziesiątym drugim roku na deskach Opery Bałtyckiej, a w ślad za tym bardzo szybko rozwinęła się jej europejska kariera. Koncertowała między innymi we Włoszech, Holandii, Szwajcarii, Niemczech i Wielkiej Brytanii. Oklaskiwano ją na największych scenach operowych. San Francisco u boku Luciano Pavarottiego, Metropolitan Opera w Nowym Jorku. Świat pokochał ją za niepowtarzalny głos i talent sceniczny. Świat pokochał, a Grudziądz nie zapomniał i wyróżnił nagrodą Grudziądzkiego Flisaka.
Jesteśmy dumni, że grudziądzka ziemia wydała na świat maestrę Stefanię Toczyską. Jesteśmy też dumni, że talent Stefanii Toczyskiej został odkryty tutaj w Grudziądzu. No i cały, myślę, że wielu Grudziądzan towarzyszyło jej przez całą karierę, a kariera jest naprawdę imponująca, bo to są opery nie Europy, ale można powiedzieć całego świata. A więc dzisiejsza nagroda Grudziądzkiego Flisaka, który jest symbolem Grudziądza, ale też jest symbolem ciężkiej pracy i myślę, że Stefania Toczyska jest właśnie połączeniem wielkiego talentu i ciężkiej pracy, która doprowadziła ją do tego sukcesu.
Maestra jest już z nami w Grudziądzu od dwunastej.
Mieliśmy przesympatyczne spotkanie w gabinecie pana prezydenta. Odbyliśmy spacer po Starym Mieście, przede wszystkim przeszliśmy się ulicą Spichrzową, która maestrę zachwyciła. Spotkaliśmy się na Pańskiej, żeby wspólnie porozmawiać przy obiedzie. Trzeba podkreślić jedno, że Stefania Toczyska osiągnęła szczyty swoich możliwości. Osiągnęła wszystko, co śpiewaczka operowa mogłaby osiągnąć na świecie. Zdobyła przebojem wszystkie sceny operowe świata. Zagrała z największymi, chociażby warto tu wspomnieć Placido Domingo, Luciano Pavarotti czy José Carreras, ale było ich naprawdę bardzo wielu. I co najpiękniejsze, że dzisiaj tak pięknie się wypowiadała na temat Grudziądza. Była przekonana, że ona w tym Grudziądzu zostanie, ale jak powiedziała, świat chciał inaczej, los chciał inaczej.
Uroczystość wręczenia prestiżowej Nagrody Flisaka odbyła się na scenie Grudziądzkiego Teatru, gdzie na początek zabrzmiała muzyka. Całość krótkim recitalem rozpoczęła Małgorzata Pribe przy akompaniamencie Anny Rocławskiej-Musiałczyk. Muzyka wykonana na niezwykle wysokim poziomie artystycznym stała się doskonałym wstępem dla części oficjalnej i wręczenia nagrody.
Maestra Stefania Toczyska jest dzisiaj z nami. Powitajmy ją gorąco.
Stefania Toczyska jest jedną z tych osób, których życiowa droga rozpoczęła się właśnie tutaj, w Grudziądzu.
Ona dotarła sama poprzez swój talent, poprzez energię, którą właśnie tutaj uzyskała w Grudziądzu, w Toruniu, w Bydgoszczy. I ta energia, która ją zawsze uskrzydlała, doprowadziła ją do największych scen operowych świata.
Jestem tak bardzo wzruszona. Nie przypuszczałam, że będę miała szczęście mówić do mikrofonu, do Państwa przez mikrofon. Jestem tak bardzo wzruszona. Nigdy w życiu nie przypuszczałam. Gdybym mogła, to bym naprawdę teraz mogła płakać. To nie jest nic udawanego. Nie wiedziałam, że w Grudziądzu Przeżyję tak cudowny moment, jak w tej chwili. Nie wiedziałam, że mi kiedykolwiek będzie to dane, żeby mówić do Państwa, mówiąc słowo dziękuję. Jestem tak bardzo wzruszona i dziękuję Państwu, że chcieliście tutaj przyjść, żebym ja mogła do Państwa te kilka słów powiedzieć.
W drugiej części wieczoru koncertowo swoim niepowtarzalnym śpiewem zachwycili soliści z Art and Voices. Oktet specjalizuje się w wykonywaniu muzyki a cappella. W swoim repertuarze posiadają muzykę różnych epok, począwszy od renesansu, jednak przeważają w nim kompozycje muzyki współczesnej, których znaczna część została napisana właśnie dla nich. To jest już pewne, ten wieczór zapisze się na kartach ważnych wydarzeń miasta Grudziądza. Po koncercie rozmowom i gratulacjom przeplatanym wspomnieniami nie było końca. Przyszli znajomi, koleżanki i koledzy ze szkoły oraz fani artystki. Artystki, która osiągnęła tak wiele, zachowując tak wielką pokorę wobec tego, co dał jej świat.
Jest pięknie, jest atmosfera podniesiona, tak, jest wszystko cudowne, ale przeżyjmy to na chwilę i będziemy planować nasze przyszłe spotkanie normalne, prawda?
Stefania Toczyska tego wieczoru, pełna wzruszeń, z pogodnym uśmiechem znalazła czas dla każdego, a podczas spotkania z dziennikarzami udowodniła, że muzyka cały czas wypełnia jej duszę.
C'est une chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais, nous vivions tous les deux ensemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais.